Szósta kolejka rozgrywek Polskiej Futbol Ligi za nami. Minęliśmy półmetek sezonu regularnego. No i po tej kolejce to, co mnie najbardziej cieszy, to jest fakt, że udało mi się znakomicie przewidzieć to, co wydarzy się w tych pojedynkach, zarówno jeśli chodzi o wynik, ale no dużo bardziej cieszy mnie to, że udało mi się bardzo dobrze przewidzieć, w jaki sposób zagrają ze sobą drużyny, jaką przyjmą strategię w ataku, w obronie, jak te mecze wy- będą wyglądały, także jestem z siebie bardzo zadowolony. No i pora omówić spotkania. Zaczynajmy. Lowlanders Białystok, Bydgoszcz Archers. Punkt pierwszy podsumowań meczów to już wejdzie na stałe do programu, czyli ankieta, którą publikuję na GameDay przy zapowiedzi meczu. No i tutaj widać, że po stronie Lowlanders wiara w drużynę jest silna. sześćdziesiąt siedem i pięć dziesiątych procent głosów oddanych na Lowlanders, zaledwie trzydzieści dwa i pół procent na Bydgoszcz Archers. No, tym razem czytelnicy i głosujący nie mieli racji. Rację miałem ja, bo typowałem w tym pojedynku zwycięstwo łuczników. Także ankieta, no tym razem nie sprawdziła się. Trzeba przyznać, że ten mecz w Białymstoku oglądało się naprawdę dobrze. Obie drużyny postawiły tutaj na grę górą, no i mieliśmy kilka widowiskowych podań, bardzo długich, spektakularnych zagrań. Mieliśmy też biegi rozgrywających. Troszkę więcej spodziewałem się, że będzie biegał Derrick Evans, no natomiast nie wiem, czy to jest jego decyzja, czy to była decyzja sztabu szkoleniowego. Nie chcieli chyba ryzykować w takim meczu, na tak wczesnym etapie sezonu jeszcze, kolejnej kontuzji. Wiemy, że on w pierwszym meczu no, nabawił się urazu, musiał pauzować w drugim spotkaniu Białostoczan. W tym meczu biegał mało, biegał mniej niż się spodziewałem, no ale już jak pobiegł, to zdobył przyłożenie. Troszkę też jestem rozczarowany jego grą podaniową. Myślałem, że ona będzie bardziej precyzyjna, że te piłki będą rozgrywane bardziej dokładnie. No niemniej kilka podań miał bardzo fajnych, bardzo dobrych, dobrze wycelowanych, prosto w swoich skrzydłowych. No natomiast ja po nim oczekiwałem więcej. Liczyłem, że to będzie rozgrywający, który będzie robił różnicę na boisku, który będzie dominował na, biegając z piłką. No natomiast tego nie zobaczyliśmy w meczu przeciwko Archers. I nie wiem, czy to był y, zamysł sztabu szkoleniowego właśnie Białegostoku, no czy to były warunki, z którymi zmierzył się Evans, jeśli chodzi o Archers. W Białymstoku też zwróciłem uwagę na słabość linii ofensywnej. Niestety nie wygląda to tak dobrze, jak wyglądało przed sezonem, kiedy patrzyliśmy na skład osobowy. Widać, że Żubry mają problem na linii wznowienia w ataku i Evans no, nie miał zbyt dużo czasu na rozgrywanie akcji. W, ak- w, w sytuacjach, kiedy ten czas dostał, no widzieliśmy, że podania były słane bardzo dokładnie i, i precyzyjnie, natomiast tam, gdzie ta pojawiała się presja i musiał szybko pozbywać się piłki, nie wyglądało to już tak dobrze.
Na pewno dobre wrażenie zrobił Krzysiek Czaplejewicz. Ja już kilkukrotnie mówiłem, że no nie jestem przekonany co do tego zawodnika, natomiast on w trzecim kolejnym meczu zdobywa przyłożenie i wykonuje swoją pracę tak, jak od tego, od niego się oczekuje. Pokazuje się naprawdę z niezłej strony. Potrafi wziąć ciężar gry, potrafi zdobyć yardy, potrafi zdobyć pierwsze próby. Także jest to solidny running back. No, myślę, że to może być dla niego przełomowy sezon, bo on w tej chwili jest tak na dobrą sprawę jedynym zawodnikiem, który biega z piłką y, jako running back w drużynie Żubrów. I jeżeli on udźwignie ten sezon, jeżeli pokaże, że jest w stanie przesuwać znaczniki, zdobywać yardy w bardzo trudnych sytuacjach i przeciwko mm, wymagającym defensywom, no to ostatecznie potwierdzi, że jest klasowym zawodnikiem, no i że moja opinia o nim była błędna. Defensywa Lowlanders zagrała dokładnie tak, jak można było tego się spodziewać. Im dalej odsuwaliśmy się od linii wznowienia, no tym było gorzej i Archers to wykorzystywali. Widzieliśmy, że Archers za dużo nie pobiegali w tym meczu. Siemens również niespecjalnie kwapił się do biegania z piłką, no natomiast też miał swoje akcje biegowe, w których mm, pokazał się naprawdę bardzo dobrze. Natomiast tutaj y, Archers znaleźli słaby punkt w trzeciej linii obrony i tam no widzieliśmy, że podania wchodziły, że wchodziły długie podania, wchodziły podania nawet w podwójne krycie, także ci skrzydłowi z Bydgoszczy no naprawdę wyrastają tutaj na najmocniejszy w tej chwili skład W R-ów w lidze. Po stronie Bydgoszczy no przede wszystkim atak powietrzny. To już jest kolejny mecz, w którym oni pokazują, że to jest ich największa siła i że tutaj gra oparta będzie głównie o podania. Przed sezonem nie wyglądało to tak dobrze, jakby te nazwiska, które były w składzie łuczników, nie robiły jakiegoś wielkiego wrażenia, o wiele lepiej prezentowały się składy innych drużyn. No natomiast sezon i te mecze, które zagrali, pokazał, że Bydgoszcz w tej chwili dysponuje no chyba najlepszym zestawem W R-ów w Polsce. To są zawodnicy, do których można rzucać piłkę i wierzyć, że oni wygrają pojedynki jeden na jeden, czasami jeden przeciwko dwóm. Także ta praca, którą oni wykonali w off-seasonie, jak ta, to jak bardzo dobrze oni się rozwinęli y, podczas przerwy w rozgrywkach, no procentuje w tej chwili. Widać też, że Siemens bardzo dobrze skonstruował ofensywę, jeśli chodzi o ten atak powietrzny, no bo ci zawodnicy wiedzą, co mają grać, wiedzą, gdzie mają się pojawić, w którym momencie i wiedzą, gdzie dostaną piłkę. Także no ja jestem pod wrażeniem tego, jak dobrze wygląda atak powietrzny łuczników. No i myślę, że nie będzie w Polsce drużyny, której będzie łatwo grać przeciwko ofensywie Archers. Ciekawe też mieliśmy pojedynki na linii wznowienia, no bo z jednej strony mieliśmy bardzo silną linię ofensywną łuczników, no ale z drugiej strony najlepszą moim zdaniem linię defensywną w Polsce, czyli linię defensywną Żubrów.
I to, co tam się działo, no to z przyjemnością patrzyło się na pojedynki. Ja przede wszystkim patrzyłem na lewą stronę linii ofensywnej Archers i pojedynki Jakuba Krysteckiego z Danielem Tarnawskim. No i w tym pojedynku trzeba przyznać, że górą był Jakub Krystecki. Daniel no, miał swoje akcje, natomiast w zdecydowanej większości pojedynków, no to tutaj Kuba zatrzymywał Daniela. Także ten pojedynek <laughs> moim zdaniem wygrał Jakub Krystecki. No i też jeśli chodzi o linię, też wydaje mi się, że linia ofensywna Archers była tutaj górą. Co prawda oni nie biegali, ale właśnie tak był ułożony gameplan. Ta linia miała przede wszystkim zapewnić Shimenzowi czas na znalezienie skrzydłowego i dogranie do niego piłki. No i to właśnie zrobiła, swoją robotę wykonali fantastycznie. No i ostatecznie zwyciężyli na bardzo trudnym terenie w Białymstoku. Ten mecz miał ogromne znaczenie, jeśli chodzi o układ tabeli i zwycięstwo Archers moim zdaniem zagwarantowało im w tej chwili już zagranie półfinału na swoim terenie. No i też dodatkowo zagwarantowało im zajęcie jednego z pierwszych dwóch miejsc, co przełoży się później na bye week, kiedy drużyny z miejsc trzy sześć będą grały w wildcard. To jest no, niebagatelna różnica, jeśli chodzi o rozgrywki. Dodatkowy tydzień odpoczynku tuż przed najważniejszymi meczami sezonu. No, myślę, że każdy chciałby mieć taki komfort i jeżeli nic nie wydarzy się nieprzewidzianego w rozgrywkach, w następnych kolejkach, jeśli Archers nie przegrają głupio jakiegoś meczu, no to oni w tej chwili są na najlepszej pozycji ze wszystkich drużyn w lidze do startu w playoffach. Kraków Kings, Warsaw Eagles. Tutaj zaczynamy ponownie od ankiety. Głosy rozłożyły się siedemdziesiąt procent na zwycięstwo Krakowa, trzydzieści procent na zwycięstwo Eagles. Ankieta poprawnie wskazała zwycięzcę tego meczu. Ja również w zapowiedzi poprawnie wskazałem zwycięzcę tego meczu. No my tutaj chyba nie mogło być niespodzianki. Widzieliśmy, jak duża różnica jest pomiędzy obydwoma drużynami, obydwoma składami. Także no faworyt zwyciężył, zrobił to w stylu takim, jak oczekiwaliśmy. No i spokojnie przygotowuje się teraz do kolejnych meczów. Mecz przebiegał zgodnie z oczekiwaniami, zarówno po stronie Kings, jak i po stronie Eagles. W Kings spodziewaliśmy się, że oni będą głównie biegać, natomiast w zapowiedzi mówiłem, że jeżeli mają rzucać, no to właśnie przeciwko takim drużynom jak Orły. No i to widzieliśmy, mieliśmy akcje i biegowe, i podaniowe. To, czego nie zauwa- nie zobaczyliśmy, to biegi Filipa i wydaje się, że ta kontuzja, o której wspominałem w zapowiedzi, no faktycznie ona jak zostawiła tam ślad.
i Filip nie jest w pełni dysponowany. No natomiast w tym meczu biegi Filipa nie były potrzebne, bo ofensywa Krakowa radziła sobie znakomicie. Bardzo mi się podobało to, że po raz pierwszy w tym sezonie Kings nie tracili w ofensywie piłek. I druga sprawa, że akcje rzutowe, które były rozgrywane przez Filipa, wszystkie te piłki były rzucone bardzo bezpiecznie. Ani jedna z piłek nie miała ryzyka przechwycenia. Widzieliśmy, że Darren Winston z Eagles, no to jest specjalista od przechwytów, on w każdym meczu notował interception, natomiast tutaj nie miał możliwości, bo piłki Filipa były albo rzucone bardzo płytko, tak żeby nikt przed skrzydłowego nie dał rady wejść, albo bardzo daleko na outside, tak żeby nikt inny poza skrzydłowym nie dał rady tej piłki przechwycić. Ogromna zmiana jakościowa w grze Królów. No biorę też poprawkę na to, że grali przeciwko Eagles, czyli ta presja w defensywie i, i ta jakość zawodników y, obrony no była zupełnie inna niż y, w klubach, z którymi grali do tej pory Kings. No natomiast trzeba pochwalić Kraków za pracę, jaką wykonali, za to, jak y, przygotowali swój gameplan na ten mecz, no i Filipa za to, jak mądrze rozgrywał piłkę. W obronie Krakowa no, mieliśmy bardzo mocną fizyczną grę, czyli dokładnie to, czego się spodziewaliśmy. Natomiast widzieliśmy, że kilka podań po stronie Eagles znalazło odbiorców, no i że Eagles byli w stanie tymi akcjami powietrznymi zdobywać teren. Bardzo podobał mi się atak w drugiej połowie, kiedy z powodu kontuzji musiał zejść Shazon Manfrey, a na boisku pojawił się Artur Czarnik, a jako skrzydłowy zagrał Darren Winston. No i widzieliśmy bardzo długie podania, złapane podania, dużo zdobytych yardów. Zabrakło co prawda przyłożenia, tam niewiele brakowało, no natomiast ten atak wyglądał naprawdę solidnie, on nie wyglądał dużo gorzej niż ten atak, który prowadził Shazon Manfrey, więc no Artur Czarnik kolej, w kolejnym meczu wychodzi jako Q B. Jestem do tego zmuszony przez sytuację boiskową, natomiast on ten ciężar dźwiga, on potrafi rozgrywać dobrze piłkę. No naprawdę, ten chłopak w, w tym sezonie pokazuje się, że, że pokazuje, że to jest naprawdę solidny zawodnik, no nie tylko jako skrzydłowy, ale również jako rozgrywający i ja na miejscu Eagles inwestowałbym w niego, bo to, co pokazuje w tych meczach w tym sezonie, to jest naprawdę bardzo, bardzo dobry poziom. Obrona Eagles, no tutaj widzieliśmy, że oni byli zmuszeni robić roszady w składzie, bo na przykład na kornerze zagrał Przemysław Pawłowski, który nominalnie jest skrzydłowym. No i też ci zawodnicy, którzy występują w Orłach, no oni zbierają doświadczenie. Było to widać, że Kraków jest o klasę lepszy. Zdarzały się pojedyncze powstrzymane akcje, pojedyncze błędy po stronie Krakowa. Natomiast w ogólnym przekroju sytuacji, w ogólnym przekroju meczu, no Kings nie napotkali tutaj oporu. W zapowiedzi mówiłem, że spodziewam się gładkiego zwycięstwa i pełnej kontroli nad spotkaniem od samego początku. No i tak to właśnie wyglądało.
Kings zgodnie z założeniami przeszli przez ten mecz, łatwo zwyciężyli. Szkoda mi Bernarda Wiązani, no bo w tym meczu było widać, że to jest zawodnik, który robił różnicę na boisku, on potrafił się szybko uwolnić, a nawet jeśli się nie uwalniał, to potrafił wygrać pojedynek o piłkę jeden na jednego. Bardzo przykra kontuzja pod koniec spotkania, no i cóż, no takie rzeczy się zdarzają, to jest futbol. Miejmy nadzieję, że Bernard wróci do grania i będziemy mogli go oglądać w barwach Kraków Kings. To był też pierwszy mecz, w którym jedna z drużyn zeszła nie zdobywając punktów. No wielka szkoda, bo ja liczyłem, że Eagles jednak wywiozą coś z Krakowa. Wiedziałem, że to nie będzie łatwe przeciwko dobrze, dobrze grającej defensywie Kings. Zdobywanie yardów i punktów jest trudne. Natomiast Eagles zdobyli to przyłożenie, tylko że zostało cofnięte przez flagę w akcji po returnie. Natomiast z przebiegu meczu, no myślę, że Eagles zasłużyli na to, żeby zdobyć jeden touchdown. Nie udało im się to. Natomiast cieszę się, że oni się nie przestraszyli Krakowa, że pojechali tam z nastawieniem, żeby zagrać jak najlepszy mecz. Liczę, że te doświadczenia, które oni zdobywają w tym sezonie, no one zaprocentują w kolejnych latach. Myślę, że oni raczej powinni dograć ten sezon do końca, pomyśleć o dobrym przepracowaniu off-seasonu, wzmocnić się trochę siłowo, fizycznie, tak żeby móc walczyć na tym najwyższym stopniu rozgrywkowym. No i w przyszłym sezonie liczę, że naprawdę będą już groźną drużyną, która będzie w stanie sprawiać niespodzianki, no i wygrywać wreszcie mecze. M V P szóstej kolejki. W tym tygodniu zdecydowałem, że M V P zostanie Dawid Magrean. Jest to zawodnik Bydgoszcz Archers, który znakomicie zagrał w meczu przeciwko Lowlanders. No bardzo dobrze odnajduje się na pozycji safety w Łucznikach. Mocno ograniczył poczynania właśnie ataku powietrznego Lowlanders i trudno wskazać zawodnika w obronie Archers, w ogóle trudno wskazać zawodnika w tej kolejce, który miałby większy wkład w zwycięstwo swojej drużyny. Także M V P szóstej kolejki zostaje Dawid Magrean, Bydgoszcz Archers. Polski M V P szóstej kolejki. Tutaj będę wybierał z zawodników Kraków Kings. No i mam dwóch kandydatów. Jednym jest Filip Mościcki, drugim Bernard Wiązania i chyba zdecyduję się jednak na Bernarda. On pokazał, że w Krakowie faktycznie są skrzydłowi, bardzo dobrzy skrzydłowi, klasowi, którzy potrafią łapać piłki, którzy potrafią odnaleźć się na boisku, którzy są bardzo szybcy, eksplozywni, potrafią wygrywać pojedynki jeden na jednego, potrafią łapać trudne piłki, potrafią uwalniać się spod presji. Naprawdę byłem pod wrażeniem tego, jak dobrze gra ten chłopak, jak bardzo dobrze odnajduje sobie miejsce na boisku. Także polskim M V P szóstej kolejki zostaje Bernard Wiązania, Kraków Kings. Akcja ofensywna szóstej kolejki. Tutaj zdecydowałem się na zagranie Lowlanders Białystok i przyłożenie zdobyte przez Krzysztofa Czaplejewicza.
No i zobaczmy, jak ta akcja była zaplanowana, bo bardzo mi się podobało właśnie to, jak ona jest zaplanowana i potem jej egzekucja. Widzimy, że mamy twins left, twins right formacja, czyli rozciągamy obronę maksymalnie, szukamy miejsca na boisku. W tych y, sytuacjach, kiedy jesteśmy w red zone, na, bois- na boisku za dużo nie ma miejsca, więc atak zdecydował się na jak na maksymalne rozciągnięcie y, obrony, tak żeby dziury pomiędzy zawodnikami były jak największe. No i zaczynamy. Mamy snap, Krzysztof ucieka do boku, no i zobaczmy, jak wyglądają bloki. Tutaj zawodnicy, jest, widzimy, że jest krycie jeden na jednego. Każdy kryje swojego. Jedynie wolnym zawodnikiem jest w tej chwili Krzysiek, który ucieka na lewą stronę. I za nim powinien pobiec jeden z zawodników Archers. Widzimy, że on delikatnie się przesuwa w tą stronę, gdzie jest Krzysiek, natomiast nie robi tego w jakiś tak, tak szybki sposób, jak zrobił to Krzysiek. Mamy podanie. Bardzo dobre też ścieżki skrzydłowych, którzy skrosowali się pomiędzy sobą, licząc, że właśnie być może obrońcy zderzą się ze sobą i tam z- zrobi się luka. Tak się nie zdarzyło, natomiast widzimy, że przy tej przecięciu się ścieżek biegowych skrzydłowych, no mieliśmy tutaj spowolnienie akcji, no i Krzysiek już miał praktycznie otwartą drogę do pola punktowego. Jedyne, czego mi zabrakło, no to na samym końcu blok skrzydłowego, tak żeby zablokować zawodnika Archers, który biegł w stronę Krzyśka. Natomiast i tak timing tej akcji, egzekucja zagrywki, no wyglądała perfekcyjnie, także według mnie to była najlepsza akcja ofensywna szóstej kolejki, no bo tutaj zagrało wszystko. Linia utrzymała swoje bloki, zawodnicy z prawej strony wyciągnęli swoich obrońców, czyli oni w ogóle nie brali udziału w akcji. Skrzydłowi po lewej stronie zneutralizowali również obrońców. Piłka zagrana bardzo szybko, idealne tempo do Krzyśka. Krzysiek też pewnie ją złapał, no i potem już sprint do pola punktowego. Wszystko zagrało bardzo dobrze, naprawdę świetna akcja, no i brawa dla Lowlanders Białystok. Akcja defensywna. Tutaj wybrałem akcję defensywną drużyny Kraków Kings, bo również zagrało praktycznie wszystko. Każdy zawodnik doskonale wiedział, co ma robić i doskonale się z tej roli wywiązał. Patrzymy na akcję. Jest snap, ruszają skrzydłowi, jest linia defensywna i linebackerzy, którzy wywierają, no widzimy ogromną presję w środku na, na linii ofensywnej Eagles i już za chwilę na rozgrywającym. Natomiast to, na co ja jeszcze zwróciłem uwagę i co mi się bardzo spodobało, jak dobrze zawodnicy z Krakowa przekazali sobie krycie w strefach, w, jeśli chodzi o skrzydłowych. Zobaczmy, że Cornerzy mieli tutaj płytkie strefy, oni, mieli, oni byli przygotowani głównie na bieg, mieli zamykać te ścieżki e, czy Shazona Manfreya, czy e, running backa z Warszawy. Także oni zostali płytko, natomiast tych skrzydłowych, którzy pobiegli głęboko, przejęli safety. No, rozgrywający nie miał praktycznie nikogo wolnego na boisku, do kogo mógł oddać piłkę, więc naturalne jest, że jeszcze czekał chwilę, aż uwolnią się skrzydłowi. Natomiast na linii wznowienia presja była potężna, no i ta linia ofensywna Eagles nie była w stanie się jej oprzeć. W efekcie sack, zatrzymanie akcji, perfekcyjna egzekucja zagrywki defensywnej. Bardzo ładnie to wyglądało, no tutaj zagrało wszystko, także tylko można się uczyć, jeśli chodzi o przekazywanie krycia w strefach i wywieranie presji na linii wznowienia. Także akcja defensywna kolejki Kraków Kings. Stały punkt programu, Power Ranking. No i tutaj też są powody do zadowolenia, bo tak wygląda mój Power Ranking od trzech kolejek, nic się nie zmieniło. Teraz też nic się nie zmienia, te drużyny, które miały wygrać, które typowałem do zwycięstw, no to to zrobiły. Także tak wygląda mój Power Ranking, a tak wygląda obecna tabela. Jak widzicie, idealny mecz, wszystko pasuje do siebie. Drużyny, które ja typowałem do Power Rankingu, zajmują obecnie te same miejsca w tabeli. Na tę chwilę ta tabela no nie jest w żaden sposób wymierna, bo ona jeszcze zmieni się po, po tych meczach drużyn z top trzy pomiędzy sobą. Natomiast wydaje mi się, że tak jak ta tabela wygląda w ten sposób i tak jak wygląda mój Power Ranking, no to tak zakończy się sezon zasadniczy i tak te drużyny będą rozstawione przed meczami play-off. Ostatni punkt programu to kącik bukmacherski. No i tutaj kolejny sukces. Do tej pory rozegrano w Polskiej Futbol Lidze dwanaście spotkań. Poprawnie udało mi się przewidzieć zwycięzców w dziesięciu z tych spotkaniach. Nie udało mi się tylko przewidzieć dwóch meczów, dwóch pierwszych meczów, w których występowali Kraków Kings. Natomiast wszystkie pozostałe mecze zgodnie z przewidywaniami. Bilans w tej chwili to dziesięć trafionych typów, dwa nietrafione. No i żałuję, niezmiennie żałuję, że nie możemy nigdzie obstawiać tych meczów u bukmacherów, no bo widzimy, że nasza liga jest dość przewidywalna, dosyć łatwo jest wskazać zwycięzców. To zapewne się zmieni, kiedy pojawią się play-offy, bo wtedy drużyny przestaną kalkulować i tak jak teraz widzieliśmy, że Derrick Evans nie biegał za dużo, prawdopodobnie no, oszczędza się na te ostatnie mecze, też nie chce złapać głupiej kontuzji. No, widzieliśmy, że, że taką kontuzję odniósł w poprzednim tygodniu Jules Saint-Guy z Falcons i on już w tym roku nie zagra w naszej lidze, więc tutaj drużyny no jeszcze kalkulują moim zdaniem, oni nie pokazują wszystkiego, oszczędzają swoich rozgrywających, natomiast w playoffach już nie ma nad czym myśleć, tam trzeba grać na sto procent, dawać siebie wszystko, nawet ryzykując kontuzję, no bo w playoffach przegrywający odpada, natomiast po sezonie zasadniczym Właśnie w fazie pucharowej wszystko jeszcze jest do odrobienia. Także kącik bukmacherski jak na razie dziesięć poprawnych typów, dwa niepoprawne. Życzyłbym sobie utrzymania takiej skuteczności do końca sezonu. Na dzisiaj to już wszystko. Pamiętajcie o łapkach w górę, o subskrypcjach. To pozwoli rozwijać kanał. Także dzięki za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnych materiałach.